Bardzo sympatyczny człowiek, naprawdę. Jeszcze sympatyczniejszy niż się wydaje w telewizji. Bardzo miły.
To jest córka czy syn?
Synek Aleksander.
Opowie mu pani, jak prezydent się z nim witał?
No jasne, na pewno.
A ile ma lat?
10 miesięcy. Szkoda, że nie będzie pamiętał takiego wydarzenia.
Bardzo dobrze.
Dlaczego?
Dlaczego? No bo prezydent w Ciechanowie wielkie przeżycie. Bardzo miły człowiek, sympatyczny, uśmiechnięty.
Gdzieś w telewizji, chodź, zobacz.
O. Jak to się stało, że akurat prezydent dał autograf?
To były tak naprawdę, to była chwila. Znaczy stanęliśmy, no, to się mówi w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Podniosłem syna na ręce, tak jak teraz, a ktoś podał karteczkę i od razu powiedział panu prezydentowi, że młody człowiek prosi o autograf. Dostaliśmy piękny podpis z napisem Czuwaj, Bronisław Komorowski, prezydent RP.
I jak wrażenie?
No ogromne. Pan prezydent zadał kilka pytań, czy pierwsze dziecko, no czy mały jest szczęśliwy, kiedy założy mundur, ale powiem szczerze, że byłem pod tak ogromnym wrażeniem i sytuacji, w której się znalazłem, że nie wiem dokładnie, <laughs> co odpowiedziałem.
Co powiedział prezydent na spotkaniu z samorządowcami?
No, przede wszystkim gratulował nam tutaj takiego rozwoju miasta, że wszystko się zmienia, ponieważ pan prezydent był u nas już kilkukrotnie i naocznie może zaobserwować to, co się tutaj w Ciechanowie zmienia na lepsze. Mówił o tych latach samorządu od momentu, kiedy odzyskaliśmy niepodległość, o tych 24 latach, które niebawem minie, o tym, że trzeba po prostu patrzeć to, co się zrobiło, ale również patrzeć do przodu, jakie cele i jakie zamiary dalej budować razem wspólnie, żeby po prostu miasto, Polska się rozwijało.
Cieszę się, że mogłem się spotkać po raz kolejny z panem prezydentem, już jako prezydentem Rzeczpospolitej Najwyższej. Organizowałem poprzedni przyjazd jeszcze w kampanii. Cieszę się, że udany. Mam nadzieję, że będziemy mogli gościć prezydenta w kolejnej kampanii. Ciepłe słowa, miłe przyjęcie, sympatyczna atmosfera. To dobrze, że prezydent, jak sam powiedział, pamięta o tym, że Polska jest nie tylko w Warszawie, nie tylko w Gdańsku, ale w tych naszych małych miastach i znajduje czas, żeby się z nami spotkać.
Bardzo udana. Prezydent Komorowski po raz kolejny przyjechał do Ciechanowa, zaznaczył, że już w Ciechanowie był kilkakrotnie. Wspominał też kampanię prezydencką. No, miejmy nadzieję, że jeszcze nie omieszka zawitać do Ciechanowa.
Krótkie, ale bardzo sympatyczne. Pan prezydent miał okazję porównać to, co się zmieniło w Ciechanowie od jego ostatniego pobytu, a był tutaj, przypomnę, w czasie kampanii przed wyborami prezydenckimi. W takiej krótkiej prezentacji pokazaliśmy mu, jak się miasto zmienia, co się udało zrobić, co się cały czas robi, co się dzieje. A więc No, patrzył z zainteresowaniem i wydaje mi się, że z uznaniem. Jednocześnie ze strony tutaj pana prezydenta oraz wszystkich samorządowców, którzy byli na tym spotkaniu, padła taka prośba o to, żeby władze, no, prezydenckie, ale też te władze wyższe wspierały samorządy w ich przedsięwzięciach i działaniach, żeby za kolejnymi zadaniami szły no także pewne dotacje finansowe, jakaś gotóweczka, jak powiedział pan prezydent, bo to jest szalenie ważne, bo samorządom przybywa zadań, państwo przekazuje, deleguje pewne uprawnienia, pewne zadania na samorządy, a często niestety nie wiąże się to z odpowiednim finansowaniem i samorządy sobie radzą różnie. My staramy się jak najlepiej. Nie zawsze to wychodzi, bo związać koniec z końcem czasem jest bardzo, bardzo trudno. No, prezydent dostał szablę ułańską, także był zadowolony. Myślę, że bardzo sympatyczne spotkanie.
Trudno z prezydentem porozmawiać dłużej niż kilka sekund, ponieważ na takich spotkaniach, przy takich wizytach są dziesiątki ludzi, które mają okazję zamienić parę słów z prezydentem. Natomiast my pokazaliśmy naszą młodzież z klubu sportowego Ciechan, naszych młodych ciężarowców. Więcej z nimi podyskutował niż z nami, zapytał o rwanie, o podrzut, o wyniki sportowe. Takie kilka minut dyskusji o sporcie. To jest nie pierwsze moje spotkanie z prezydentem. Ja byłem w komitecie honorowym prezydenta Komorowskiego, także to dla mnie nie jest nowość. Miałem okazję być odznaczanym przez dwóch prezydentów, a myślę, że dla młodzieży przede wszystkim to były niezapomniane chwile, bo zdjęcie później wspólne z prezydentem nasi członkowie klubu zrobili i to jest dla nich najważniejsze.
Bardzo krótkie z racji oczywistych, bardzo krótkie. Natomiast to, co jest ważne, były deklaracje ze strony pana prezydenta, że faktycznie życie społeczeństw powinno się skupiać wokół samorządów, że powinniśmy mieć najlepsze rozpoznanie potrzeb społeczeństwa, że przepisy, które będą tworzone, będą sprzyjały konsultacjom społecznym, nawiązywaniu tego dialogu samorządu ze społeczeństwem. No, ponieważ pan prezydent zna sprawy samorządu, jestem przekonana, że będzie wszystkich rozwiązań legislacyjnych w sposób właściwy pilnował, będzie je nadzorował i będzie pewne rzeczy inspirował. Co do tego również nie mamy wątpliwości. Natomiast pan prezydent nie był po raz pierwszy w Ciechanowie, więc wiele twarzy wydawało mu się i na pewno nie tylko wydawało się znajomych. Bardzo sympatycznie się do nas odnosił. Obiecywał, że tu jeszcze wróci.